Brzydula, do ciebie to. Ącki, ha! Kiedyś byłaś taka piękna, no to prawie jak ja. Telewizja cię zmieniła, telewizja jest zła. Gdy cię pierwszy raz ujrzałem, jakbym zobaczył cud. Coś błysnęło w uśmiechu, to na zębach był brud. Też mam uśmiech błyskotliwy, pomyślałem więc, że coś nas łączy, więc na żonę bardzo nadajesz się. Zanim jednak cię znalazłem, żeby miłość wyznać ci, jakąś lalkę plastikową zrobili z ciebie ludzie źli.
A mogłaś mieć u stóp, no może prawie cały świat. Ci Edward kupić mógł w kwiaciarni jakiś piękny kwiat.
Jestem nieszczęśliwy, jestem zawiedziony, nie chcę tej brzyduli, nie chcę takiej żony. To dla ciebie chciałem, zostać prezydentem, ustanowić ciebie narodowym świętem. I u mamy masz baty, cię nie lubi i basta. Nie zrobi nam herbaty, nie nakraje ciasta. Dziś smutno mi i jestem zły, bo mam złe sny, gdyż jakiś inny serial ciągle mi się śni.
A mogła mieć u stóp, no może prawie cały świat.
I mały kwiat.
Bo Edward kupić mógł brzyduli jakiś piękny kwiat.
Pokrzywę.
Nim rozkwitł zaraz lwiąd
uczucia tego wątły kwiat.
Tak właśnie kończy się ta miłość, jakiej nie znał świat.
Ula, ula la la, I love you, baby.